Medale królewskie dla Ewy Gawrych i Marka Szczepaniaka. Aleksander Sekulski honorowym obywatelem miasta Gniezna. W Starym Ratuszu po świętach na sesji Rady Miasta Gniezna z okazji rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego zostały wręczone wyróżnienia dla zasłużonych mieszkańców.
Dzisiaj po pierwsze to wielkie święto dla miasta, ponieważ dzisiaj obchodzimy sto szóstą rocznicę wybuchu Powstania Wielkopolskiego właśnie na terenie naszego miasta. Ale to druga okazja to właśnie też przyznanie medali królewskich dwóm osobom zasłużonym dla naszego miasta, więc panu Markowi Szczepaniakowi, który przez wiele, wiele lat był dyrektorem Archiwum Państwowego w Gnieźnie i też swoją działalnością propagował historię Gniezna, pokazywał, często odkrywał nie, nieodkryte jeszcze tajemnice właśnie zaułków gnieźnieńskich, tych wydarzeń, które tutaj miały, miały miejsce na naszym terenie. Oraz pani Ewa Gawrych, która przez wiele, wiele lat od czasów pana prezydenta Bogdana Trepińskiego pełniła funkcję skarbnika miasta, więc też swoją działalnością także dużo czasu poświęcała przez te wiele lat, także swojego wolnego czasu na to, aby finanse naszego miasta były w odpowiedniej kondycji i też odpowiednio przygotowane do tego, aby później nie budziły wątpliwości przy ocenie przez zewnętrzne kontrole. Tak więc myślę, że kiedy przeszła na emeryturę to i zakończyła swoją pracę, to dzisiaj chcę ją też uhonorować właśnie tym, że była wspaniałym skarbnikiem przez te wszystkie lata.
Chcę podziękować przede wszystkim moim rodzicom i mojej siostrze za to, że mnie zawsze wspierali. Za to, że we mnie wierzyli i nauczyli mnie, że warto być przyzwoitym i że dobro do ludzi zawsze wraca. Ale pewnie nie byłoby mnie tutaj, gdyby nie pan Bogdan Trepiński, który jako prezydent tego miasta zaufał mi i uwierzył we mnie i powierzył mi finanse tego miasta. A potem kolejni prezydenci, pan prezydent Jaromir Dziel, pan prezydent Jacek Kowalski i pan prezydent Tomasz Budasz tą wiarę podtrzymali i ja nadal tymi finansami mogłam zarządzać. Tak naprawdę to bawiłam się finansami, bo to jest niesamowita, niesamowita frajda. Ale szanowni państwo, człowiek sam nie zrobi nic. Więc chciałam podziękować pracownikom urzędu i pracownikom jednostek, którzy ze mną y, pracowali, y, bo to oni tak naprawdę ciężko pracują na to, żeby to miasto piękniało z roku na rok. Ale szczególnie chcę podziękować pracownikom Wydziału Gospodarki Finansowej, bo to taki trochę niedoceniany wydział przez wszystkich szefów. Także bardzo proszę, panie prezydencie, o docenienie tego wydziału.
Bo, szanowni Państwo, to są pracownicy, którzy pracują bardzo rzetelnie, bardzo ciężko i oni są symbolem tej naszej wielkopolskiej pracy. Jeszcze raz wszystkim pracownikom bardzo dziękuję, bo ja jestem mądra Państwa mądrością. Czy byłam mądra, no bo teraz to już jestem na emeryturze. I na końcu chciałam tylko powiedzieć, że ja przez trzydzieści lat pracy w urzędzie wydałam, kiedyś to przeliczyłam dokładnie, ale to jest cztery miliardy sześćset milionów złotych. Kobiety uwielbiają wydawać pieniądze, a ja jeszcze teraz za to dostałam medal, więc jak tu nie być szczęśliwym?
Medal Królewski dostał także wieloletni dyrektor Archiwum Państwowego w Gnieźnie Marek Szczepaniak za liczne publikacje poświęcone historii Gniezna.
Bardzo dziękuję za ten medal i za wyróżnienie. Wszystkie te zasługi, które tu były wymieniane, są ponad to, co udało mi się zrobić. Ja w Gnieźnie jestem takim importem. Przyszedłem tutaj za moją żoną z Poznania, a chcąc niejako odwdzięczyć się w jakiś sposób za bardzo miłe przyjęcie, jakie mnie tu spotkało, czułem się niejako zobowiązany zająć się historią Gniezna i na swój sposób, na tyle, na ile potrafiłem, próbowałem się zająć. I nie ukrywam przy tym, że sprawiało mi to wiele satysfakcji, no bo cóż może być przyjemniejszego, jak robi się w życiu to, co się lubi i jeszcze mi za to płacą. Więc e, uważam, że jako, jako historyk, jako archiwista chyba się tutaj spełniłem, a ponieważ w tym roku odszedłem na emeryturę, to też to traktuję jako takie podsumowanie e, swojej pracy, chociaż jak powiedział jeden z twórców niepodległości Stanów Zjednoczonych, wszyscy mężczyźni niestety, pani Marto, więc jak powiedział, w emeryturze nie ma nic złego, pod warunkiem, że nie przeszkadza w dalszej pracy, więc ja uważam się jednak zobowiązany do dalszej pracy nad historią Gniezna i coś jeszcze, mam nadzieję, uda mi się w tym zakresie zrobić. Dziękuję jeszcze raz.
Kolejna osoba wyróżniana to już nietuzinkowa osoba, bo więc jest to druh harcmistrz Aleksander Sekulski, który <clears throat> poza tym, że wiele lat przepracował na kolei, ale też przez te wszystkie swoje lata pracował jako instruktor harcerski, harcerz, instruktor harcerski przez wiele, wiele lat, też wierny do samego końca, do dziś ideałom harcerskim, które mówiły te podstawowe trzy hasła, więc ojczyzna, nauka, cnota, zawsze swoim harcerzom właśnie wpajał te ideały i też później, kiedy już teraz ma przecież dziewięćdziesiąt lat, przeszło dziewięćdziesiąt lat, także postawą swoją pokazywał wzór patriotyzmu i jak powinniśmy dawać przykład młodemu pokoleniu, który uczestniczył we wszystkich, czy do dzisiaj uczestniczy we wszystkich uroczystościach państwowych, miejskich, właśnie swoją obecnością pokazując, jak powinniśmy postępować. Także Mamy dzisiaj, tak jak powiedziałem, sto szóstą rocznicę wybuchu Powstania Wielkopolskiego, a też właśnie druh Aleksander pracuje cały czas również w Towarzystwie Pamięci Powstania Wielkopolskiego, a przez wiele lat pełnił wiele ważnych funkcji w tym towarzystwie, a więc to też spina niejako klamrą to jego całe życie, jego działalność społeczną, który tak jak wszyscy ci, którzy pracowali jako organicznicy, którzy w pracy organicznej przygotowali duch narodu do wybuchu Powstania Wielkopolskiego, to właśnie on też tą swoją pracą organiczną przygotowuje swoje młode pokolenia przez wiele lat do tego właśnie, aby kochać ojczyznę i być wiernym ideałom.
Wiele ludzi ocenia harcerstwo z dziesiątego punktu, z abstynencji. Jak nie pije, nie pali, to jest dobry harcerz. A ja znam inną wersję tego punktu, mianowicie harcerz pije i pali, byle go nie złapali. Dla, dla mnie o niebo ważniejsze e, pra, punkty prawa to harcerz w każdym widzi bliźniego. Czy harcerz spieszy innym z pomocą, nie opuści nikogo w potrzebie. To jest idea tej organizacji. Pomóc tam, gdzie potrzeba. Zresztą chociaż mieliście przykład, bo na przykład prasa już podawała, że i chociaż daleko byliśmy od tej powodzi, to gnieźnieńscy harcerze przecież włączyli się do tej akcji, do tych ludzi, by pomóc tam, tamtym ludziom.
Aleksander Sekulski to dziesiąta osoba z tytułem Honorowego Obywatela Miasta Gniezna. Pierwszym był papież Jan Paweł drugi, którego uhonorowano tym tytułem w dwa tysiące trzecim roku.